Witam, w tym odcinku ocenimy sobie wasze stanowiska. Więc jeżeli szukasz inspiracji do swojego stanowiska albo zastanawiasz się, jak wyglądają stanowiska innych graczy, to oglądaj do końca. Pierwsze stanowisko, które dzisiaj zobaczymy, będziemy widzieli stanowisko moje toko. Tutaj widzę, że Fortnite grany na kontrolerze, chociaż jest myszka i klawiatura i myszka chyba to jest Logitech Attack Shark X trzy, ale bardzo podobny do Logitecha, no nie? Tu widzimy kolejne stanowisko Kemonski, no kurde, szukamy inspiracji dla widzów, no ale zobaczmy, mamy tutaj pingwina świątecznego, więc bardzo blisko do świąt, chociaż ten post jest dość stary, no bo ma już ponad rok, ale spokojnie my szybko przelecimy tak, żebyście jak najwięcej tych stanowisk zobaczyli. Tomela stanowisko wygląda tak, klawiaturka, laptopik, dodatkowy ekran, taki ekranik chciałbym sobie kupić, więc mega, mega ciekawie, no ale takie proste stanowisko. Tutaj widzimy jeszcze inne stanowisko już użytkownika, którego nawet konta nie ma i też jakiś taki mały ekranik, w ogóle... Co, o co tu chodzi? Co, co tu się dzieje? Nie rozumiem. Dobra, lećmy dalej, lećmy dalej. Karazel, o tu więcej zdjęć, to może coś ciekawego zobaczymy. Monitorek, ładne podświetlenie, myszka, klawiaturka. No kurde, ładnie to wygląda, no nie? Takie proste stanowisko. O, i komputerek ładnie podświetlony na niebiesko. No dobra, takie proste stanowisko tutaj. Nie wiem, co mam powiedzieć. Bałagan to na pewno, chociaż śmietnik byś opróżnił i byłoby dobrze. Serio, sam śmietnik byś opróżnił, byłoby dobrze. A i laptop tu z tyłu tak postawiony. W Aha, czyli to chłodzenie jest do laptopa. On po prostu tak chłodzi laptopa. Widzicie to? Wentylator i jeszcze kurde taki duży wentylator. No to pozdro. Kolejne stanowisko. Bardzo czysto, bardzo schludnie to wygląda. I widzimy laptopik tutaj. Ładnie postawiony, chociaż trochę zakurzony, warto byłoby go przetrzeć, no ale jest w miarę w porządku. Madz, o kurde, ale ładnie clean stanowisko to wygląda. No kurde, a i weź mi takie drzewko podeślij, z chęcią takie drzewko sobie postawię. Fajne, fajne. No fajnie to wygląda, tylko ja nie lubię ogólnie takich zbieraczy kurzu. Mam tego też dużo różnych dziwnych rzeczy na biurku. Nieozdobnych, ale to zbiera po prostu kurz. Kolejne stanowisko, tutaj chyba laptop, nie, to nie jest laptop, to jest komputer, monitor, klawka i tu jeszcze telewizor u góry. Ej, no fajnie, tylko że tak do góry wyginać łeb jest ciężko. Ja sam mam cztery monitory, jeden właśnie jest tutaj u góry tak bokiem, możecie zresztą zobaczyć teraz na przebitce i wygląda to spoko, ale wykorzystywanie tego drugiego monitora górnego na jakieś takie rzeczy, które się używa, ciągle jest słabe, bo po prostu boli szyja, ale jakiś tam Facebook Messenger czy coś tego typu spoko, no nie? Taki typo. Taki typo. Wow, Nokia! Ej, dobra, ta Nokia wygrywa szczerze. No proste stanowisko, no nie? Ważne, żeby tu porządek trochę zrobić, no ale ogólnie spoczko. Tu pod spodem jeszcze chyba drugi laptop leży, czy mi się wydaje. No ale fotelek jaki kurde już zużyty, no kurde.
Nie, no spoko, spoko stanowisko, wiadomo. Trochę posprzątać, trochę dopieścić i będzie perfekto. Everek. No tutaj już widzimy, że bardziej clean stanowisko wchodzi. Takie, no po prostu proste clean stanowisko z mini klawiaturką. Ładne, spoko. Protk, Protk, chyba dobrze czytam, nie wiem, stanowisko z laptopowe, to chyba P S cztery też z tego co widzę jest, no i klawiaturka, myszeczka, no i monitorek. No i tyle z tego stanowiska. Taci! Wakarimashita, o Boże święty, co tu się stało? Ale rozpierdol, ale rozpiernicz tu jest naprawdę. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Są dwie klawiatury, jedna obrócona w prawo, druga w lewo. Jest myszeczka, okej, jest interfejs do tego mikrofonu. Mamy bardzo dobre słuchawki ogólnie, bardzo dobre słuchawki. Ale te kable, to wszystko, człowieku, weź tu się porządkuj to trochę, ty, no Jezus. No tutaj masz w miarę, ale na biurku, bo to tam kable pod spodem, to tam wiesz, to na biurku najważniejsze. No dobra. Muzi! O, to jest ładne stanowisko, co nie, widzowie? Patrzcie. O, i tu jak ładny kabel management, u góry prawie nic, no tu słuchawki wiadomo, trochę musi być, nie? Ale klawiaturka jakaś fajna taka. No kabelki ładnie, tu trzeba pochwalić. W środku też ładnie, chociaż to chłodzenie. Pytanie, co tam jest za procesor, zaraz zobaczymy. I piątka dziesięć czterysta z tego, co tam widzę. No to wszystko w porządku, nie? To jest bardzo ładne stanowisko. Piękne, clean. Podoba mi się. Podoba mi się, aż tu łapkę w górę zostawię, patrz. Mikuś off, Mikuś off. Wow, ej, to też jest ładne. Co wy takie ładne stanowiska macie? Tylko moje tylko okropnie wygląda. A, bo ten monitor jest do góry nogami tutaj, żeby ramki były mniejsze. I ten też na dole jest chyba do góry nogami, ale ten... Nie ma mniejszych ramek, jak masz do góry nogami. No nie wiem, no w każdym razie ładnie to wygląda też. Lecimy dalej, Korolox. Korolox tutaj. O, ale ładne tapetki. Też takie ładne stanowiska, nie wiem, widzowie, wy potraficie robić ładne stanowiska, jak tak widzę. Takie clean. O, tu jeszcze cable management ładnie zrobiony. No nie, no szacuneczek, widzowie, szacuneczek. Peter tutaj teraz. Ojeju, on ma ten dywan fajny. Ale gniazdek, co tu się stało z tymi kablami? Ty te kable tutaj uporządkuj. Zobacz, jak poprzednie stanowiska wyglądały, jak ładne kable były, a tutaj... No u góry jest ładnie, nie powiem, że nie, tylko ten dół trochę. I to wyprasować chyba możesz tą podkładkę, bo ona tak trochę ci się roluje. Na pewno to ci przeszkadza troszkę. No ale też ładne stanowisko, piękne, piękne, na pewno wygodne, piękne stanowisko. Trochę ta szafa może ewentualnie uderzyć tą szafę trochę. No ale ładne stanowisko. Mikuś off to już był. Co tu teraz się stało? Czemu Mikuś off jest drugi raz? A, bo chyba zamienił miejsce monitor. O, i widzicie ziomka w, w ekranie jest.
Hello. Hi.
No dobra, na drugi raz to wstawił. Krzywy monitor dolny od laptopa, więc zostawiłem na nowy... Aha, bo to laptop? Czekaj, to jest laptop. A bo on laptopa ma pod spodem, on do góry, do góry nogami go jakoś chwycił, a teraz go jakoś tak za... What the fuck? Nie no, pomysłowość level dziesięć, naprawdę. Kupson, Kupson, tutaj kurde widzę, że ładne, ładne, ładne clean stanowisko. Takie w ogóle, za, takie za, za, wybruszone, takie kurde biurka wklęsłe są fajne. Bo ja ostatnio jak na przykład coś próbuję sobie posiedzieć dłużej, pograć, to powiem szczerze, no kurde, brzuszek tak się wciąga, trzeba mocno brzuszek, bo haczy o to biurko, jak chce się mocniej przysunąć, więc no to jest sztos, takie biurko w, w tego wklęsło. Sam by sobie taką dziurę wyciął. No ale fajne, fajne, no nie? Dobra, ej, bo tu jest kurde znowu jakieś stanowisko profesjonalne. Itachi znowu. A, posprzątał chyba trochę. Tak, tak, posprzątał. No bo on miał tego, miał yy, bałagan z tymi kablami bardzo duży, także no tu już lepiej to wygląda. No dużo lepiej. Chociaż nie wiem, czemu ta klawiatura aż tak mocno wygięta. Czemu ona jest aż tak bokiem? Przecież tak się, tak się, tak się grać nie da. The fuck. No dobra, komp to w chuj, nie ma co ukrywać, ale lecimy dalej. Kuba, tam bym chciał mieć symulator jazdy, <laughs> szczerze. Chciałbym na takim czymś pograć po prostu. Muszti. O Boziu. To jest dopiero clean look, zobaczcie to. Ale to jest czyste. Wow. No dobra, tutaj muszę zostawić y, łapę, nawet jeżeli z tym gościem się pogryzłem niedawno. Znaczy niedawno, <laughs> rok temu prawie. No ale łapę mu zostawię, ładne stanowisko. Mikołaj! Oj, tutaj jeżdżony chyba na jakimś krosie albo motokrosie, ty. Powiedz, jaki motorek tam masz, bardzo ciekawy jest. No i też ładne stanowisko, bardzo czyściutko, są głośniczki, myszeczka, no te kable na dole, no z tymi kablami macie mega duży problem. Muszę chyba zrobić y, odcinek, jak kable układać, żeby mieć porządek z kablami, bo ja myślę, że mam w miarę dobrze zrobione to z kablami, mimo to, że mam naprawdę dużo sprzętu na biurku. To mam to bardzo ciekawe rozwiązane, różne huby pochowane, przez monitorki puszczone rzeczy i tak dalej. Tutaj widzimy kolejne stanowisko Look Bio. Pewnie jakaś reklama w bio, więc nie będę wchodził. No i też czyściutko. Trochę mało miejsca na myszkę na pewno. Nawet bym powiedział, że bardzo mało miejsca na myszkę. No ale stanowisko całkiem, całkiem w porządku. Jelonek, jelonek, stanowisko z dywanikiem, z słuchawkami od Stila, duszek tu jakiś, herbatka albo kawusia, nie wiem, też spoko, bardzo czyste stanowisko, clean. Szukamy jakiejś perełki teraz, czas znaleźć perełkę, widzowie, żebyśmy mogli zakończyć ten odcinek z taką perełką, po prostu taką cudowną, piękną perełką. I chyba na taką perełkę trafiliśmy, bo zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Mamy na uchwycie od góry puszczone sobie tutaj Osmozos, to jest uchwyt, o ile się nie mylę. I ten taki uchwyt niestety strzelił, pękł po prostu. Ale no, ładnie to wygląda, no kurde, czysto, schludnie, pięknie i tak, taka inspiracja dla was, żeby właśnie trzymać takie piękne, czyste stanowiska, ale też nie przesadzajcie, bo jak przesadzicie ze stanowiskami, no to po prostu wam się szybko znudzi tam siedzenie. Do kolejnych odcinków.